I ponownie, słuchajcie, wypad za brzaną. Będę mówił dosyć cicho, no bo tak naprawdę jest tutaj niewielkie przewężenie na rzece. Może szerokość rzeki w tym miejscu to około 10 metrów maksymalnie. Więc wszystko oczywiście, ten dźwięk po wodzie się niesie. Nie będę krzyczał. Natomiast znajdujemy się, słuchajcie, znowu na tej miejscówce. Tym razem już po tym rekonesansie, który widzieliście, mamy troszeczkę więcej wiedzy na temat tej wody, na temat tego, gdzie mogę się spodziewać brania, jak dno tej rzeki jest tutaj ukształtowane. Więc no, to już nie jest rekonesans, tu już polujemy na ryby. Na chwilę obecną, jak widzieliście, zmieniłem troszeczkę przynętę. W rekonesansie łowiłem na robaki, na rosówki. Natomiast teraz już zmieniłem taktykę, trochę bardziej selektywnie, żeby ominąć te okonie. Łowię na sfermentowany ser. Jak się fermentuje ser? Bardzo prosto. Zalewamy, kupujemy żółty ser. Najlepiej jak to będzie, nie będzie ser długo dojrzewający, tylko zwyczajny żółty ser. Najlepiej oczywiście bez dziur. Kroimy go w kostki, wrzucamy go, zalewamy go mlekiem i wystawiamy w pojemniku na słońce. Patrzę, cały czas obserwuję szczytówki, żeby tutaj się nie pomylić. Oczywiście jeżeli chodzi o brzanę, to się nie pomylę, ale patrzę, czy coś tam się na tej żyłce nie dzieje.
Ok, mamy teraz zestaw wyjęty. To Wam od razu go opiszę. Ok. Tak więc dzisiaj łowię na ser. Mocno, mocno waniający, ponieważ jest on sfermentowany. Na słońcu ten ser fermentuje, zaczyna śmierdzieć i taki śmierdzący ser dla brzan to bardzo odpowiednia przynęta. Co dalej? Dalej jeszcze postanowiłem, że starą metodą, słuchajcie, zapiekłem ser na swoim obciążeniu, czyli na swoich ciężarkach z kamienia. Zobaczcie, tak to wygląda. On już zszedł troszeczkę, bo ryby na nim żerują. Woda też, nurt kawałeczki tego sera nam zdejmuje z obciążenia, wyrywa i on w kawałeczkach z nurtem spływa. Więc dodatkowo nęci ryby. Ryby na tym kamieniu zaczynają żerować, więc czują się bezpiecznie w okolicy naszego zestawu. Więc takie rozwiązanie z kamieniami i z zapiekanym serem na nich jest bardzo, bardzo ciekawym rozwiązaniem. Zresztą nie jestem jakimś tam prekursorem tego rozwiązania. To rozwiązanie jest znane od dawien dawna w świecie wędkarskim. No i co? No i polujemy na brzanę. Mam nadzieję, że no może się oczywiście w przyłowie trafić kleń. Po zarzuceniu zestawów od razu miałem mocne szturchnięcie na jednej i drugiej wędce, więc jest prawdopodobieństwo, że gdzieś tam jakieś żerowanie odchodzi. Staram się jak najmniej, jak najrzadziej rzucać. Oczywiście jak coś napłynie na zestaw, no to już ściągam, natomiast staram się tak ulokować zestaw, żeby żadne trawy tutaj tego zestawu nie, o ten zestaw się nie zaczepiał. No i tyle. No i próbujemy, słuchajcie, złowić brzanę. Po rekonesansie wiem, że tu są. Wiem, że jest na pewno jedna sztuka taka dosyć duża. Jest sporo mniejszych brzan w okolicy 40 cm. Takich chudych, długich. Więc zobaczymy, czy któraś z nich się połakomi na ser. Jeżeli ser nie będzie zdawał egzaminu, no to To założę oczywiście przypon rosówkowy i rzucę też na rosówkę, nie? No zobaczymy. No trzeba się jakoś do tych ryb dobrać. Nie mam możliwości nęcić tutaj długoterminowo. To miejsce jest oddalone od tego miejsca zamieszkania no tam gdzieś ze 100 km, więc wiecie, to nie jest tak prosto. Nie jestem w stanie tutaj podnęcić. Gdybym podnęcił kilka ładnych dni, myślę, że gdybym trafił na żerowanie rybsk, to myślę, że fajnie by one weszły. Natomiast no co? Jest jak jest, więc próbuję dać przynętę atrakcyjną, żeby skusić ryby do brania. No i zobaczymy. Jeżeli ser nie poskutkuje, robaki, jeżeli robaki nie poskutkują, mam jeszcze jakieś kulki o smakach owocowych, mam jeszcze kulki śmierdziuchy. No, będziemy dzisiaj kombinować. Dzisiaj zamierzam posiedzieć troszeczkę dłużej. Nie będzie to 3-godzinny zwiat, będzie to gdzieś pół dnia łowienia, mam nadzieję. Przyjechałem późno, ale nie ma tragedii. Fajna pogoda, zachmurzenie, czyli ta woda jest tutaj bardzo czysta. Bardzo fajnie, że jest zachmurzenie. Trochę ja się bardziej kamufluję, jeżeli chodzi o wodę. Ryby troszeczkę mniej widzą. No i fajnie. I mam nadzieję, że to coś napłynęło. Jeden zestaw mam w rynnie, którą obczaiłem, a drugi zestaw mam nurtem, bo widziałem podczas rekonesansu, że brzana żerowała nurtem, nawet ostentacyjnie wyskoczyła z wody, pokazała się taka 40-centymetrowa brzana, co było widokiem oczywiście bardzo, bardzo urokliwym, słuchajcie. Dlatego też tu jestem, bo wiem, że są.
No i słuchajcie, już się miałem zbierać, aż tu przemiła niespodzianka, słuchajcie. Piękny urody klenik. No już taki fajny. Zaraz wam pokażę. Na serek. O. Bardzo fajny. Zaraz go zmierzymy. Jest już cień, więc możemy trochę go pomęczyć. Ale nie dużo. 43 cm. No już słuchajcie, taki naprawdę, naprawdę fajny klenik. I wypuszczamy kolejny. Sprawdź. Ruszy.
No i ładny klenik. Ładny klenik Jakuba.
Miała być brzana.
Miała być brzana. Cały czas polujemy na brzanę.
Też przyjazna sprawa. To od razu można go odbierać.
A czekaj, czekaj, zdjęcie ci zrobię. Jeszcze ci foteczkę zrobię. Dobra, i wypuszczamy kleniozaura.
Jeszcze widać go zawinął.
Elegancko. Pioneczka.
5, 3.
53 cm.
5. Nawet 54 od dolnej płetwy.
Słuchajcie, w poszukiwaniu brzan pierwszy piękny, piękny kleń, 53 cm. Cudo. Piękne branie. Skusił się na coś, co tak naprawdę miało być na brzany, czyli na ser doprawiany ostrą papryką. Niesamowity piękny kleń. I zaraz go wypuszczamy.
W dzisiejszym polowanie na klenie i brzany z małej nizinnej rzeki. Znajdujemy się nad rzeką Wkrą w okręgu ciechanowskim, w okręgu wędkarskim Ciechanów. Przepiękna nizinna rzeka z olbrzymim kolorytem, z przepiękną naturą. No, uwielbiam tu przyjeżdżać, uwielbiam łowić nad tą rzeką, pomimo że jest trudna, że ryb jest, no można powiedzieć, że niewiele i są dosyć chimeryczne, to kontakt z tą rzeką sprawia mi naprawdę sporo przyjemności. Nie mam tutaj blisko, bo do jakichś w miarę ciekawych miejsc mam około minimum 60 km, więc no tutaj nie ma mowy o tym, żebym mógł sobie pozwolić na dłuższe nęcenie jakichś miejscówek. No tutaj niestety przyjeżdżam z marszu. Więc wszystkie ryby, które zobaczycie na tym odcinku, są łowione po prostu z marszu. Polowanie na klenie i brzany. Bardzo często no, rzeka Wkra była zarybiona jakiś czas temu brzaną. Wiem, że nie wiem, czy teraz jest zarybiana jeszcze brzaną, natomiast wiem, że ileś tam lat wstecz brzaną była zarybiana. Ta brzana się trafia tutaj wędkarzom. No niestety w przyłowie. Regularne łowienie brzan na tej rzece nie jest tematem łatwym. Lokalizacja tej ryby również nie jest tematem prostym. Spędziłem tutaj, licząc z dzisiejszym wyjazdem, około 8 dni. Było to 8 wyjazdów. Udało się w kilku przypadkach zlokalizować brzany, zaobserwować, jak żerują, zaobserwować, jak pokazują się nad taflą wody, wyskakując, furgocząc. No i co? No i cały czas próbuję tą brzanę złowić. Jesteśmy po pierwszych lekkich takich przymrozkach, ale niestety liczyłem na te przymrozki. Poszła temperatura do góry, więc myślę, że jeszcze tydzień, żeby znowu te przymrozki, te jakieś przymrozki się rozpoczęły. Myślę, że o tą rybę będzie możliwe, że troszeczkę łatwiej, ponieważ początek sezonu jest atrakcyjny, jeżeli chodzi o brzany, jak i właśnie ten moment po pierwszych przymrozkach.
Dużo wiedzy na temat tej ryby, dużo obserwacji, jak ona się zachowuje na niewielkiej rzece, w niewielkiej rzece. I powiem wam szczerze, że złowienie jej naprawdę jest trudnym tematem. Nawet jeżeli wiemy, gdzie jest, w której rynnie się trzyma, to naprawdę nie jest to takie proste. Nie jest takie proste, spróbujcie sami, zachęcam. <clears throat> Jechać ze świadomością złowienia i złowić to jest naprawdę duży sukces. Tą rybę, ten gatunek ryb. No i co? No i próbujemy. Słuchajcie, opowiem wam troszeczkę o tym, o sprzęcie. Znaczy nie, o sprzęcie to nie, ale o przynętach. I dzisiaj akurat łowię na zanętę, to wam też ją pokażę. Jeżeli chodzi o przynęty. Na takich rzekach mniejszych warto mieć kukurydzę. Klenie bardzo fajnie reagują na kukurydzę praktycznie przez cały rok, również w zimę, więc warto tą kukurydzę, słuchajcie, mieć. Brzany również pobierają kukurydzę. Oczywiście musimy wiedzieć, pamiętać o tym, że no, na małych rzekach przeważnie miejscowi wędkarze nęcą no, takimi prostymi rzeczami, czyli właśnie kukurydzą, nieraz już bardziej jakimś ziarnem, nieraz grochem. No oczywiście robaki są często grane, więc to musimy mieć świadomość, że ta ryba jest do tego przyzwyczajona i z takich przynęt korzystamy. Bardzo często na pierwszy rzut takie przynęty powinny trafiać do wody. Do tego, słuchajcie, oczywiście biały robak. Tu już wam nie będę pokazywał, każdy wie, jak biały robak wygląda. Ale pokażę wam kilka takich nowości, które testuję w tym sezonie, na które złowiłem kilka ładnych ryb. No, to nie jest nowość, ale jeżeli chodzi o brzany, to często nam się kojarzą z żółtym serem. To jest żółty ser, twardy, długo dojrzewający. Z takiego korzystam. To jest w wersji sauté, czyli wersji bez modyfikacji. Natomiast również korzystam z takiego sera w wersji po modyfikacji dipowanego, można powiedzieć, albo marynowanego w papryce, w ostrej papryce. Ta przynęta przyniosła pięknego, pięknego klenia ponad 50 cm w tym sezonie. Więc polecam kombinować. A propos serów, mam tu jeszcze ser sfermentowany. Sfermentowany w mleku, ser również długo dojrzewający.
Podpowiedział mi kolega, również złowiłem na niego fajną rybę, dosyć uniwersalna. Kostki mielonki. Również mięsko, uniwersalna przynęta. To w wersji sauté, bez dodatków i w wersji marynowane ostrą papryką. Do tego również przygotowywana pieczołowicie wątróbka. Wątróbka indycza, również marynowana na ostro, z dodatkiem dosyć dużej ilości soli. Dodając sól, zmieniamy konsystencję tej wątróbki, ona się robi po prostu twardsza. Więc warto sobie tak tą solą tutaj pooperować w trakcie przygotowania tej przynęty. Nie spada z włosa, bardzo fajnie się wtedy trzyma. To są takie fajne, eksperymentalne, może dla niektórych, może dla niektórych nie, przynęty, które warto mieć. Na ser bardzo fajnie klenie na przykład reagują. Brzany na takich rzekach różnie, na małych rzekach różnie, ale myślę, że jak dobrze trafimy w moment żerowania, to powinny się na to również skusić. Oczywiście czerwony, słuchajcie, robak. Czerwony robak, przynęta bardzo, bardzo skuteczna i również trzeba ją mieć ze sobą. <clears throat> No i to by było tak. A dodatkowo jeszcze w dniu dzisiejszym łowię na koszyki, łowię rzecznym feederem. Jeszcze mamy, słuchajcie, zanętę. Zanętę do koszyka też z białymi robakami, z kasterkiem. Jest kasterek, trochę kastera, <clears throat> trochę siekanego czerwonego robaka, czyli taki uniwersalny miksik. <clears throat> Mamy tutaj ziemię, mamy tutaj mielony pelet krylowy i mielony pelet green betaine. Tak więc bardzo, oczywiście doklejony, żeby nam tak szybko z koszyka nie uciekał. Dzisiaj woda poszła mocno do góry, więc też gramatury koszyków dosyć duże, 90-100 gram. Przygotowanie koszyków. <clears throat> Koszyki, słuchajcie, zaklejone izolką, z denkiem, tak żeby ta zanęta nie uciekała za szybko z koszyka. Uciąg jest dosyć znaczny w dniu dzisiejszym, więc też z takich koszyków trzeba korzystać. No te gramatury, tak jak powiedziałem, dzisiaj 90-100 gram nawet, żeby utrzymać przynętę, koszyk w miejscu. To akurat dzisiaj feeder rzeczny, ponieważ no tak, żeby spróbować tą rybę zwabić. Nie zawsze ona chce żerować, więc dobrą metodą jest po prostu podanie czegoś atrakcyjnego zapachowo. No i co, słuchajcie? No i tak to wygląda. Musimy pamiętać, łowiąc na rzece feederem, o jednej ważnej zasadzie. <clears throat> I to wam powiem, bo niektórzy pewnie wiedzą, niektórzy nie. Jeżeli chodzi o łowienie, kiedy mamy wytypowaną już miejscówkę, na przykład łowimy w nurcie, rzucając wędką, parkujemy koszykiem, znaczy musimy tak dobrać obciążenie, żeby koszyk nam zaparkował na dnie. I parkując na dnie dajemy troszeczkę poczucie luzu, żeby prąd napiął żyłkę, ale automatycznie po tym szczytówka musi stać równiutko, lekko ją napinamy, musi stać równiutko, ona nie może nam ściągać koszyka nurt. Nie może być tego efektu, że szczytówka nam chodzi, ponieważ to oznacza, że koszyk jest ściągany. No i automatycznie gdzieś tam przesuwa się po dnie. No i niestety, słuchajcie, nie za specjalnie się coś dzieje w dniu dzisiejszym. Dochodzi godzina 12. Wędki w wodzie no jeszcze po ciemaku stały na świetlikach i nic się nie działo. Złowiłem jakąś tam mikrorybkę. No i tyle. Na moje nieszczęście kajaki się rozpoczęły. Tak więc ja nie wiem, co tu jest grane. Tutaj sezon jest cały rok. Myślę, że w zimę też będą pływali kajakami. No, biznes się kręci, natomiast no, niestety kajakarze nie potrafią obsługiwać się jednostkami pływającymi. I pomimo, że tu na przykład w tym miejscu, gdzie jestem, jest strasznie szeroko, to i tak odbija ich tutaj na moją stronę. Już wpłynęli mi raz w zestawy, więc przyjemność złowienia już wychodzi na zero. No niestety nie udało się brzany złowić. Myślę, że brzana jest na wymarciu na Wkrze. Kilka lat temu jeszcze zdarzały się tu brzany.
Zdarzały się sztuki takie ładne, nawet po 60 cm, 60 parę centymetrów, ale już teraz to jest bardzo, bardzo rzadka sprawa. Kilka miejsc, słuchajcie, w których zlokalizowałem te ryby i one faktycznie jeszcze są, ale no dobrać się do nich to jest kosmos. To jest kosmos. Trzeba naprawdę trafić w porę, często być nad wodą, nie raz w tygodniu. To trzeba często być nad wodą, a najlepiej troszeczkę mieć taką możliwość podnęcenia, żeby je gdzieś tam no po prostu złowić. No to nie jest, to jest bardzo trudne, trudne zadanie. Myślałem, że tej ryby jest po prostu tej więcej, jak rozpoczynałem przymiarki do tego gatunku. W mojej ocenie klenia naprawdę możecie połowić na tej rzece w pełni lata, no to naprawdę dużo. Dużo, ponad 40-centymetrowych kleni to jest zatrzęsienie na tej rzece. Ale jeżeli chodzi o brzany, myślałem, że może tej ryby jest tutaj więcej, że ona będzie łatwiejsza do namierzenia, ale nawet jak jest namierzona, to dobrać się do niej jest bardzo ciężko. Poczekam jeszcze do takich pierwszych przymrozków i jeszcze z pierwszymi przymrozkami ruszę jeszcze z feederem na brzany. No szkoda, że w Polsce ich po prostu nie ma, że w Polsce no nie ma rzek, które miałyby, no tutaj mówię oczywiście o rzekach nizinnych, które miałyby warunki na utrzymanie tej ryby. Myślę, że no tutaj na Wkrze na przykład jest całkowity zakaz zabierania brzany, ale czy on jest przestrzegany przez wędkarzy? No jak to przez wędkarzy? Myślę, że nie. Myślę, że nie do końca i spotkać tą rybę naprawdę nie jest łatwo. W przyłowach pewnie się zdarzają, ale tak, żeby celować w ten gatunek i odławiać ten gatunek i cieszyć się wędkowaniem na tak silnej rybie rzecznej, no to na pewno nie weekendowo. Może jak ktoś by się przyłożył mocno i spędzał ten cały tydzień nad wodą, to może coś by z tego było. No i tyle, słuchajcie. Nic się nie dzieje. Cisza, pustynia. Piękne miejsce, kamieniste dno, dwie dosyć spore rynny. Łowiłem i w rynnach, i w nurcie stawiałem, i poza nurtem.
Głównym oczywiście. No i nic, no i nic, niestety. No nic to. Słuchajcie, będziemy kończyli ten odcinek. Komu się podobało, zostawcie łapkę do góry. Dla osób nowych na dole macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie dostawać informacje o nowych filmach. A ja się z wami żegnam. I już teraz zapraszam was na kolejne wyzwanie na kanale Wędkarski Challenge. Trzymajcie się, cześć.